Witam, jestem Rookie trzy, a to jest pierwszy odcinek z, chyba z multiplayera w Call of Duty Modern Warfare trzy. Jest ze mną dziś Norberto.
No hej.
No i gramy na mapie Lockdown. Bodajże. O! Gdzie? A, już, pięknie już na wejściu.
Aj.
No a następni.
Tak, kampuję.
A, to jest tryb likwidacja potwierdzona i tutaj nie wystarczy tylko zabijać przeciwników, ale także zbierać po ich śmierci nieśmiertelniki, z których, które z nich wypadają.
Aj.
Ajajajajaj. Nie, to była już masakryczna, stuprocentowa sytuacja.
O, nienawidzę Akimbo.
O, co to było? Damn it. Ła.
A, headshot.
E, coś mnie ścina. Chwilkę. Tutaj może ktoś będzie.
Uuu.
Gdzie ty jesteś? A, widzę cię.
A, tutaj gdzieś.
Widzę cię na tej, na minimapce.
Mama cała po kampie.
Tam ktoś jest. Ach! O.
A ty co tutaj kampisz? Moja kampa.
Znaczy kampie, nie kampie.
Aha.
A! O, granat, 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 dawaj!
No i...
A, tylko oberwał troszkę.
No już nie ma kampy.
Coś mi słabo idzie.
No jak to cudowni są.
No jak, kurczę, takie levele z nami grają, że masakra. Granat. No co jest?
No wiesz, tutaj level to, level to nie wszystko.
Jakim cudem? A, granatniki, dobra. No tak, ale to już...
Ostatnio spotkałem takich, takich dwóch cheaterów. Kurde, jeden, kurde, obydwaj chyba na tym samym cheacie leczyli. Po prostu chodzili i strzelali do wszystkich headshoty. Co nie? Nawet nie musieli celować, tylko...
Albo byli tacy dobrzy.
Nie, headshot... No chłopie, on miał trzydzieści zero, no to sorry.
No tak. Dwóch do jed- na jednego. Pięknie. Dobra. O, tutaj ktoś jest. Chyba. Zróbmy.
No.
A, to nasz. <laughs> Czemu od razu się nie pojawiają niki nad głowami?
Ale ty jesteś...
Nie, nie widziałem niku nad głową. To mnie troszkę zmyliło. Hmm, czysto. Ktoś za nami jest? No! Likwidacja potwierdzona. Hmm, tu nic. Ktoś idzie za mną.
Aj.
Powiem ci, że nawet Akimbo jest dobre.
No a Kimbo jest dobry. Z bliskiej odległości. Czasem ciężko się nim celuje, bo strasznie jak masz taki odrzut, że to kurde...
A, prawie zebrałem.
Nawet ciężko ci się ruszyć myszką, gdy strzelasz.
Hmm.
No.
Tam ktoś biegał, ale... A, oberwał. A!
I się.
Kurczę, nie fajnie. Biegnę na ciebie.
No, zaraz będziesz biec.
Coś mnie strasznie ścina.
No jakim cudem?
Siema, Inżyszko.
A, to nie się. Generalnie kręcimy właśnie.
Przeszkadzasz.
A.
No. Czemu wszyscy się czepiają, że ktoś gra Kimbo, to jest nobem? Nubem.
Bo, bo zabiją, zabijają ich tym i dlatego się wkurzają dzieci. No jak niektórzy grają tylko dla fragów i to im daje przyjemność, to jak ktoś ich zabije, to jest dla nich nieprzyjemne.
Hmm, głupie. Po lewej masz, po lewej masz.
Mhm. Już nie mam.
No wiem.
O Boże, tam, tamten W G z granatnikiem automatycznym, tym X M dwadzieścia pięć.
Ruki, przeniesiesz mnie...
Coś. A.
Ruki, bardzo cię proszę, przeniesiesz mnie tam do budynku na administrację się budynku.
Nie, bo właśnie gramy i nagrywamy właśnie.
No.
A, jeszcze żyję. <laughs> A, już nie żyję. A ty u nas wzięli.
<laughs>
Tak, bez skojarzeń, proszę. No, uciekłem jeszcze. Teraz tu biegnie. Ciekaw jestem. Mam Predatora.
Super.
Aj, nie udało mi się. Zaraz rzucę na kogoś. Chociaż...
Ja wolę jednak, jak to ten, to wsparcie całe. No.
O, cudem. Nie wiem, czy podbiec. O, dobra, wziąłeś moją tą.
Aha. Bom.
O, dajmy to.
Co tak kampisz?
Nie kampię, tylko się położyłem na chwilę.
Ze staty dziesięć na dziesięć masz. No. A ja sześć na siedemnaście.
Bo chciałem zrzucić Predatora, ale się rozmyśliłem i dobrze się rozmyśliłem, bo gościu na mnie biegał. Oj, nie zrzuciłem Predatora.
Uuu.
A szkoda.
Ja masakrycznie to było. Ale ja mam staty super. <laughs> A nigdy tak, nigdy takich kiepskich nie miałem.
Ja mam... Patrz, a ja mam wyrównane. A ja mam wyrównane. dziesięć do dziesięciu.
No wiem.
O, a my zaraz wrócimy, jak już będzie następny mecz.
Ja...
Więc krótka przerwa. Okej, my już wróciliśmy, teraz jesteśmy na mapie Bakara, ten sam tryb. I gdzieś mi uciekł. A, tutaj jesteś.
No.
Jaki ten...
Pomściłem cię.
Tak, za kim bo latał.
I zebrałem twój nieśmiertelnik.
No, super, jesteśmy na plusie.
Ojojo! Jezu, nie widziałem go w ogóle. Jak to było? Dobry jest. No, to nasz.
No, rzucili mi błyskowe.
Są tam?
No, super, za Kimbo.
Też jestem za Kimbo.
Ja też mam w sumie Akimbo.
I zabiłem go.
<laughs> Ale, ale to się wytnie, to się wytnie. No, lecimy z Akimbo.
Czysto? O, siemka.
O, ale, ale mi wyskoczył.
Dobra, idę na górę. Je! Yeah. A, snajper.
No! Kurde, cały magazynek zmarnowałem na gościa, a mam powiększony.
No, nie fajnie. Trzeba poćwiczyć nad celownikiem.
Nie, M P pięć po prostu. No jest trochę mało celny na większe dystanse.
A! <laughs> Haha! Piękne! Gościu chciał mnie od tyłu zajść. W ostatniej chwili się odwróciłem i go załatwiłem. Jeszcze poziom mojej broni został zwiększony. O, jak pięknie.
Mm. Nie, mi coś dzisiaj nie idzie.
Ała. A właśnie, Norberto, co ty sądzisz o tym akta? Ogólnie.
No co? Teraz trzeba szybko zgrywać internet na dyskietki. Póki jeszcze jest i potem będziesz mieć na zapas.
<laughs> No. Szkoda, że tak się nie da.
Bo niedługo to jeszcze Google'a wyłączą, wszystko, YouTube'a. Czy jak nie? Bo ulubioną stronę zgrywasz.
Ale też ten monitoring jest taki troszkę nie za fajny.
Na dyskietki.
Nawet zacytowane treści jakiejś gazety wysłane w mailu mogą być...
No.
No kurczę. A, snajper. Mogą być właśnie karane.
No. W ogóle trochę za, za jak to? Za mało dokładne jest to. Tak, no. Bo jest za, za, zbyt potężne narzędzie ze zbyt małym, jak to, mm, przywiązaniem, nie? Do właśnie tego, po co jest ta akta.
No bo piractwo jak się rozprzestrzeniało, tak się rozprzestrzeniać będzie nadal. No, no pewno jakieś obejścia znajdą. No co jest ze mną? Jakie ja mam statystyki? O, drugi jestem. cztery siedem. Słabiutko. O! <laughs> Double kill przez ten, przez skrzynkę. Jednego zabiła spadając na niego, prosto na łeb, no nie? A potem od niego się odbiła i zabiła drugiego przy kontenerze.
O, nienawidzę Claymorów.
Skrzynkowy double kill. Czyli... Siemasz, Norberto. Idę na górę. Może troszkę przykampię.
Nie wiem, ja się, ja się dopiero zgrzewam, ja, ja się dopiero zgrzewam. Jeszcze to.
Tak, ja też się dopiero rozgrzewam. Chociaż nie mam zbyt dużo okazji do rozgrzenia.
Ty to w ogóle jesteś... Jesteś kamperem.
Nie jestem kamperem, ja ciągle biegam. Zobaczysz na filmiku. A, tu masz.
No, no, no.
Ła, ła, ła. No, masz. Załatwiony. Fuck. Za mną był snajper. Hmm, średnio mi coś idzie. Zwykle mi troszkę lepiej się powodzi. O!
Też. Ja się dopiero, ja się dopiero zgrzewam, ja dopiero po godzince gdzieś te gry. Jestem dobry.
A, widziałem go. No nie. Hm, dobrze, że się nie wysuwałem zbyt prędko. Hihi. Wow! O kurczę. No tak! Znowu czterech na jednego. Ale znowu awansował mój poziom broni.
Eee.
O, mam dwa T. Bez P.
Boże, to masz chyba jakiś mały poziom broni, skoro tak szybko ci awansuje.
Nie, ja już mam akimbo w tym. I to ciągle to samo mi awansuje. Ta, ta, nie wiem, jak ona, F M G? Nie wiem, jak ona się nazywa. F M G chyba.
No, to jakim bo takie głupie.
Ups. Fuck! A chciałem mu tam błyskowy rzucić. I w tym samym momencie on tu wbiegł.
Aj, jaj, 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 jaj.
No, bosko. Nie, masakra.
No, jakim cudem ten mnie na pięćdziesiąt metrów walił z Akimbo? Jeszcze nie zabił.
Ta, przez śmietnik. Jak przez śmietnik można kogoś zabić? Da się tak? Albo przez ściany?
No, no nienawidzę Akimbo. Dobra, nie, sam latam z Akimbo, chociaż nie mam. Gin, gin!
O, fuck.
A, headshot.
No nie!
O nie, o nie, padam, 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 padam.
Co to był za P?
A nie, nie padam.
Ile mu H P zostało? Niech to szlak. O, biegną.
Dobra, siad. Coś jeszcze? A! No nie, znowu snajper. Sami snajperzy tu grają.
Tak, kamperzy, snajperzy, nuberzy, tuberzy, srane w bani.
Hmm. Tu chyba ktoś... A! Ale miałem przeczucie.
Ajajaj, od tyłu.
W tym samym momencie, jak ktoś się wysuwał, to go... O! A, to nasz.
Tak, to przeczucie to chyba twój wallhack. Lepiej włącz te cheaty, cheaty, a nie.
Dead. Wow! Teraz ich trochę pozamiatałem.
No chyba sobie jaja robią.
Nie, Akimbo jest naprawdę świetne. Ała. O, drugi jestem. Ha! Pierwszy chyba trzy razy byłem tylko. Co mi naprawdę nieźle szło. No tak, znowu. Szkoda, że te mapy są takie małe.
Ajajajajaj.
<laughs> No niestety porażka.
Ale ostatniego zabiłem. No tutaj leżałem jeszcze, <laughs> ten z noża nie spróbował.
Nie, ty, ty ostatni zginąłeś.
Piękne to było. No tak, ale jeszcze ja zabiłem tam, nie widziałeś? Jeszcze śmiertelnik czerwony leży.
A no, no, no. <laughs> No to w takim razie kończymy ten odcinek. Zapraszamy na następny. Do zobaczenia.
Bye bye.